I believe that this nation should commit itself.
Самая империалистическая держава – это Соединенные Штаты Америки.
28 maja 1987 roku około godziny 19 nad Placem Czerwonym w Moskwie rozległ się dźwięk silnika niewielkiej Cessny. Za jej sterami siedział 19-letni Mathias Rust. Niemiec początkowo zamierzał wylądować na Kremlu. Szybko stwierdził jednak, że jeżeli tak zrobi, wówczas wpadnie w ręce służb, które nie pozwolą, aby informacja o jego przylocie dostała się do wiadomości publicznej. Dlatego zdecydował się postawić maszynę na głównym placu miasta, dzięki czemu zobaczy go mnóstwo ludzi. Wylądowanie tam nie było jednak możliwe ze względu na bardzo wielu spacerowiczów. Dlatego za lądowisko Niemcowi posłużył mniej oblegany wielki most Moskworecki, skąd Cessna przejechała w stronę cerkwi Wasyla Błogosławionego. Jak to możliwe, że pilot amator niewielkim samolotem sportowym wylądował w sercu sowieckiego imperium, a także jak potoczyły się jego dalsze losy, tego dowiecie się oglądając najnowszy odcinek serii Powojnie. Zapraszam do oglądania oraz na stronę powojnie.sklep.pl, gdzie dostępne w sprzedaży są moje książki. W 1985 roku w ZSRR doszło do politycznego trzęsienia ziemi. Po latach rządów twardogłowych starszych polityków do władzy doszedł młody i pełen nowatorskich pomysłów Michaił Gorbaczow. Zaproponowane przez niego reformy, czyli głasnost i pierestrojka, dawały nadzieję na lepsze jutro nie tylko dla Związku Radzieckiego, ale i Europy oraz świata. Sowieckie władze zapowiadały większą przejrzystość. Zmodernizowana miała zostać gospodarka. Wkrótce złagodzona została cenzura. Ruszyła też kampania społeczna walcząca z alkoholizmem. Powstały niezależne od zarządów przedsiębiorstw komisje kontroli. Jednym z elementów nowej polityki Kremla miało być też dojście do porozumienia z Zachodem. Mimo to podczas szczytu przywódców USA i ZSRR w Reykjaviku w październiku 1986 roku nie udało się dojść do porozumienia w kwestii redukcji zbrojeń. Tymczasem relacje telewizyjne z wydarzeń w Islandii w domu rodziców w Hamburgu oglądał 19-letni Mathias Rust. Chłopak po ukończeniu szkoły średniej zatrudnił się w jednym z hamburskich banków. Potem pracował jako programista. Od dawna interesował się polityką. Irytowała go nieufność Reagana wobec, zdawało się, kompromisowego Gorbaczowa. Młody Niemiec stwierdził, że musi coś zrobić, aby przyspieszyć międzynarodowe porozumienie. Jako że dopiero co zdobył licencję pilota, uznał, że w realizacji tego celu pomoże mu samolot.
Rust, choć miał wylatanych zaledwie 50 godzin, rozpoczął przygotowania do podróży życia. Był przekonany, że przylatując do ZSRR z zachodu, stworzy wielki most przyjaźni między komunistami a kapitalistami. Chciał pokazać Amerykanom, iż Gorbaczow, pozwalając mu na przylot do Moskwy, poważnie traktuje zapowiedzi odprężenia w polityce międzynarodowej. Oceniał, że jego szanse na realizację tego planu wynoszą 50 na 50. Znał historię. Wiedział, że zaledwie kilka lat wcześniej Sowieci bez żadnych skrupułów zestrzelili samolot koreańskich linii lotniczych, który wleciał w sowiecką przestrzeń powietrzną niedaleko Kamczatki. W katastrofie zginęło wtedy 269 osób. Dziewiętnastolatek napisał 20-stronicowy manifest skierowany do Gorbaczowa. Apelował w nim o pokój na świecie. 13 maja 1987 roku poinformował rodziców, że wylatuje do północnej Europy, aby zebrać doświadczenie w pilotowaniu Cessny, co pozwoli mu uzyskać licencję pilota zawodowego. Samolot wypożyczył na 3 tygodnie ze swojego klubu sportowego. Była to Cessna Skyhawk 172 z 1980 roku. Odbierając ją, nie powiedział, do czego będzie mu potrzebna i gdzie zamierza nią polecieć. Zresztą nikt nie pytał. A maszyna była zdolna do dłuższego lotu dzięki usunięciu foteli i zamontowaniu dodatkowych zbiorników paliwa. Niemiec zabrał ze sobą niewielką walizkę oraz teczkę z mapami. Ponieważ zamierzał spać w samolocie, wziął też śpiwór. Na wszelki wypadek pod ręką miał również kamizelkę ratunkową oraz kask motocyklowy, który miał dodatkowo zabezpieczyć go podczas ewentualnego wypadku, gdyby jednak sowiecka obrona przeciwlotnicza zdecydowała się go zestrzelić. Aby sprawdzić, czy podoła długiej trasie samolotem, zamiast bezpośrednio do Moskwy, najpierw poleciał w stronę Islandii. 13 maja 1987 roku pilotowana przez niego Cessna oderwała się od płyty lotniska Wettersen obok Hamburga i ruszyła na północ. Samolot przeleciał nad Morzem Bałtyckim i Północnym, po czym po 5 godzinach lotu dotarł do Szetlandów. Nastolatek był podekscytowany. Stale zastanawiał się, czy uda mu się przekroczyć żelazną kurtynę. Niczego nie mógł być pewien. Po przespanej nocy wyruszył w dalszą drogę do Wagar na Wyspach Owczych. Stale przeglądał mapy i sprawdzał trasę przelotu. 15 maja dotarł do Reykjaviku. To tam doszło do szczytu między USA a ZSRR, który stał się przyczynkiem do dokonania heroicznego czynu. Niemiec zwiedzał wyspę przez tydzień. Poczuł jednak spory zawód, gdy okazało się, że Hovdi House, czyli willa, gdzie dwaj przywódcy prowadzili negocjacje, jest zamknięta. Po tygodniu dziewiętnastolatek wyruszył w dalszą podróż do Norwegii, a dokładniej Bergen. 22 maja dotarł na miejsce. 3 dni później był już w Helsinkach w Finlandii, skąd miał wyruszyć do ZSRR. Po głowie wciąż krążyło mu milion myśli.
Po pokonaniu najdłuższej trasy samolotem w swoim życiu wiedział, że jest w stanie dolecieć Cessną do Moskwy. Miał jednak spore wątpliwości. Zdawał sobie sprawę, że realizuje szalony pomysł. Rano 27 maja przedłożył plan lotu do Sztokholmu. 28 maja o 12:21 jego maszyna wystartowała z lotniska w Malmi. Jego lot obserwowali kontrolerzy, informując go, że aby uniknąć dużego ruchu, powinien utrzymać Cessnę na niskim pułapie. Po 20 minutach Niemiec usłyszał przez radio, że znika z radarów fińskich kontrolerów. Jeszcze przez kilka chwil pilot zastanawiał się, co zrobić, pozostając na sztokholmskim kursie. Nagle gwałtownie skręcił w lewo, w stronę Zatoki Fińskiej, ruszając na Moskwę. Gwałtowną zmianę kursu dostrzegli kontrolerzy ruchu w Tampere w Finlandii, którzy niemal natychmiast podjęli próbę skontaktowania się z pilotem niemieckiej Cessny. Odpowiedzi na ich pytania jednak nie było. Nie mogło być. Rust wyłączył wszelkie narzędzia komunikacyjne. Tuż po godzinie 13 jego samolot zniknął z radarów. Kwadrans później do kontrolerów lotu dotarła informacja, iż w pobliżu miejsca, gdzie był ostatnio widziany, na wodzie jest plama oleju. Pojawiły się więc domysły, że niewielki samolot po prostu się rozbił. Natychmiast rozpoczęta została akcja ratunkowa. Tymczasem Cessna mknęła w stronę Moskwy. Zauważyła ją stacja radarowa w Skrundzie na Łotwie. Sowieccy wojskowi byli nieco skonsternowani zaistniałą sytuacją. W końcu każde pojawienie się zachodniej maszyny w strefie powietrznej ZSRR wymagało specjalnego zezwolenia. Tymczasem o locie małego samolotu z RFN we wewnętrznych rejestrach nie było żadnej informacji. Dlatego tuż po godzinie 14 trzy sowieckie jednostki rakietowe zostały postawione w stan gotowości. Niemiec nie miał jednak o tym pojęcia. Wierzył, że Sowieci nie zaryzykują i nie pociągną za spust. Tak podpowiadało mu serce. Rozum kazał mu założyć kask. Przelatując nad Estonią, Rust podniósł maszynę i osiągnął wysokość 2,5 tysiąca stóp. Aby zorientować się, kim jest nieproszony gość, sowieccy dowódcy w końcu wysłali w jego stronę dwa odrzutowce. Po dotarciu na miejsce jeden z pilotów poinformował przełożonych, że maszyna przypomina samolot sportowy. Zapytał też, czy ma go zestrzelić. Jednak dowódcy wojskowi uznali, że brak niewielkiej maszyny przypominającej małego jaka w rejestrze lotów to efekt błędnie prowadzonej dokumentacji. Uznali, że ktoś zapomniał dopisać go do spisu. Poza tym tak niewielka jednostka nie stanowiła żadnego zagrożenia. W międzyczasie niemiecki samolot ponownie obniżył lot, przez co zniknął z radarów. Rustowi chodziło jednak nie tyle o prześlizgnięcie się przez obronę przeciwlotniczą ZSRR, lecz uniknięcie chmur i oblodzenia. Gdy niebo stało się przejrzyste, ponownie wzniósł się wyżej, stając się widocznym dla Sowietów, którzy jeszcze raz wysłali w jego stronę odrzutowce.
Po raz pierwszy Niemiec poczuł, że jego misja może się nie powieść, gdy jeden z migów przeleciał tuż nad jego niewielkim samolotem. Ryk silnika na chwilę go ogłuszył. Pilot Cessny zaczął się zastanawiać, czy za chwilę nie zostanie zestrzelony. Tymczasem mijały kolejne minuty, a sowieckie migi nie reagowały, choć stale znajdowały się w pobliżu. Pilot Cessny nie wiedział, że jeden z sowieckich pilotów próbował się z nim skontaktować, korzystając z wojskowych częstotliwości. Wkrótce migi odleciały, a Niemiec nieco się uspokoił. Na tym jednak niespodzianki w drodze do Moskwy się nie kończyły. Tuż po godzinie 15 niemiecka Cessna wleciała w przestrzeń powietrzną, gdzie prowadzone były ćwiczenia sowieckich sił powietrznych. Jednak i tym razem udało mu się swobodnie przelecieć. Dowództwo na ziemi uznało, że samolot sportowy nie stanowi żadnego zagrożenia. W dodatku maszyna była stale widoczna dla radarów, co uśpiło czujność Sowietów. Około godziny 16 niemiecki samolot był już w odległości około 370 km od Moskwy. Do celu miał nieco ponad 2 godziny. Przelatując nad miejscowością Torzhok w obwodzie twerskim, obserwujący go z ziemi kontrolerzy lotu uznali, że to jeden z dwóch śmigłowców, które prowadziły w okolicy akcję poszukiwawczo-ratowniczą. Niemiec, nie niepokojony więc przez nikogo, leciał dalej. Był spokojny. Wszystko szło zgodnie z planem. Mijał kolejne punkty orientacyjne. Sportowy samolot przeleciał bez żadnego problemu wielki pas obrony przeciwlotniczej okalający Moskwę, nazywany Stalowym Pierścieniem. System rakietowy, który miał uniemożliwić przedostanie się w przestrzeń powietrzną miasta amerykańskich bombowców jądrowych, przepuścił malutką Cessnę. Około godziny 18 była ona już na przedmieściach Moskwy. Dopiero wtedy Sowieci zorientowali się, że niewielki samolot może nie należeć do nich. Na reakcję było jednak za późno. W tym czasie Niemiec zaczął rozglądać się za odpowiednim miejscem do lądowania. Myślał o Kremlu, ale wówczas mógłby szybko zostać pojmany. Poza tym informacje o jego wyczynie zostałyby ukryte przez KGB. Zdjął więc kask i zaczął rozglądać się po Placu Czerwonym. Jednak w centralnym punkcie Moskwy kręciło się bardzo dużo ludzi. Lądowanie tam w tym momencie było nadzwyczaj niebezpieczne. W tym czasie setki mieszkańców Moskwy nie wiedziały, co się dzieje. Biały samolot krążył nad ich głowami zaledwie 10 metrów nad ziemią. Rust w końcu zauważył szeroki, sześciopasmowy wielki most moskworecki, gdzie ruch był dużo mniejszy. Niemiec miał ogromne szczęście, ponieważ tego samego dnia rano most został oczyszczony z kabli trolejbusowych, które zostały zabrane przez robotników w celu konserwacji.
Jak tylko Cessna stanęła na ziemi, samolot wyprzedził Wołgę, której kierowca, starszy mężczyzna, podobno był w szoku. Jadąc dalej, maszyna wjechała na Plac Czerwony, mijając słynną cerkiew. A gdy zachodni gość w Moskwie w końcu się zatrzymał, wprowadził w osłupienie mieszkańców i turystów. Była godzina 18:43. Podróż do sowieckiej stolicy zajęła mu prawie 5,5 godziny. Niemiec spodziewał się, że wkrótce zostanie aresztowany, dlatego spokojnie czekał obok Cessny na przybycie służb. Zamiast ludzi KGB wokół niego zaczęło gromadzić się coraz więcej zszokowanych Moskwiczan. Niektórzy zaczęli się śmiać, inni prosili o autograf. Jedna z kobiet podarowała mu kawałek chleba. Rosjanin znający angielski zapytał go, skąd pochodzi i dlaczego przybył do Moskwy. Przybyłem tu z misją pokojową z Niemiec. Niektórym Rosjanom udało się zrobić zdjęcie. Nietypową sytuację obserwowali nie tylko mieszkańcy Moskwy. Samolot wylądował tuż obok doktora Robina Stotta, brytyjskiego lekarza, który przebywał w sowieckiej stolicy, biorąc udział w międzynarodowej konferencji. Po niecałej godzinie na Placu Czerwonym pojawiło się KGB oraz wojsko. Tłum gapiów natychmiast został rozpędzony, a wokół samolotu ustawione zostały barierki. Pilot amator jeszcze na miejscu został zapytany przez KGBistów, czy ma przy sobie paszport oraz broń. Mimo trudnej sytuacji ludzie służb byli podobno serdeczni. Kulturalnie poprosili Niemca, aby wsiadł z nimi do auta. Jego samolot został następnie zabrany na lotnisko Szeremietiewo w Moskwie. Tam też maszyna została dokładnie prześwietlona i rozebrana do najdrobniejszych części. Służby chciały mieć pewność, że Cessna nie posiada żadnych narzędzi szpiegowskich. Ku ich zaskoczeniu był to zwyczajny sportowy samolot, a całe zdarzenie zdawało się być wyłącznie szaloną inicjatywą młodego chłopaka, który jeszcze tego samego dnia trafił do więzienia Lefortowo. Przesłuchujący go kagibiści początkowo nie mogli uwierzyć, że Niemiec całą akcję przeprowadził samodzielnie. Twierdzili, że musiał posiadać dane od CIA lub niemieckiego wojska. W sowieckiej prawdzie od razu pojawiły się spekulacje, iż akcja Niemca to nic innego jak międzynarodowy spisek. Sterowany przez zachodnie służby dziewiętnastolatek miał zostać wystawiony na pewną śmierć przez agentów CIA, którzy popychając go do tego czynu chcieli osłabić pozycję ZSRR. Gdyby sowiecka obrona przeciwlotnicza zestrzeliła Cessnę, wówczas Kreml ponownie stałby się celem ataku zachodnich mediów. Na temat wyczynu Niemca zaczęło pojawiać się mnóstwo doniesień również na zachodzie. W niemieckiej prasie pojawiły się domysły, iż przylot dziewiętnastolatka do Moskwy był efektem zakładu z kolegami. Inni dziennikarze uważali, że Niemiec w ten sposób chciał popisać się przed dziewczyną. A jak było naprawdę, To miało wyjaśnić sowieckie śledztwo. Jego wyniki znane były już po nieco ponad miesiącu. Niemiec został oskarżony o nielegalny wjazd do ZSRR, naruszenie przepisów lotniczych, a także chuligaństwo. 19-latek przyznał się do winy poza ostatnim z zarzucanych mu czynów. Oskarżyciel żądał dla niego kary 8 lat bezwzględnego pozbawienia wolności w obozie pracy o zaostrzonym rygorze. Proces zakończył się 4 września. Sowiecki sąd uznał go za winnego wszystkich zarzucanych mu czynów i skazał na 4 lata w obozie pracy. Ostatecznie jednak zgodził się, aby skazany odbywał karę w więzieniu Lefortowo w Moskwie. Nastolatek mógł co 2 miesiące widywać się z rodzicami. Poza tym pozwolono mu pracować w ogrodzie. Bardzo źle znosił pobyt w więzieniu. Był potężnie wychudzony. W takich warunkach żył przez niecały rok. 3 sierpnia 1988 roku po 432 dniach więzienia został ułaskawiony przez Andrieja Gromykę, przewodniczącego Prezydium Rady Najwyższej ZSRR, i zwolniony z odbywania kary. Było to efektem coraz lepszych relacji między USA i ZSRR. 2 miesiące wcześniej Reagan i Gorbaczow w końcu dogadali się w kwestii usunięcia broni nuklearnej średniego zasięgu ze Starego Kontynentu. Wyczyn pilota amatora ośmieszył sowiecką armię. Gorbaczow wykorzystał to zdarzenie, aby przeprowadzić czystki w wojsku. Zaledwie kilka dni po wylądowaniu Cessny w sercu Moskwy minister obrony Siergiej Sokołow oraz szef sowieckiej obrony powietrznej ZSRR zostali zdymisjonowani. W ciągu następnych kilku miesięcy pracę straciło ponad 150 osób. Dwóch oficerów zostało skazanych na kilkuletnie kary pozbawienia wolności. Rust wrócił potem do Niemiec, gdzie ponownie na 2 lata trafił do więzienia, ponieważ w pracy ugodził nożem kobietę. Po wyjściu na wolność pracował m.in. jako analityk w banku. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i zakupu moich książek na stronie powojnie.sklep.pl. Do usłyszenia.